Witam wszystkich. Dziś kolejny prosty i tani pomysł na zrobienie sobie domowej wędlinki. Robiłem porządki w zamrażarce. <clears throat> Tutaj wygrzebałem, że tak powiem, troszkę takiego mięsa, jak gdyby to powiedzieć, nie nadającego się za bardzo do niczego, tylko na zupę, ale ja zrobię z tego wędlinkę. Mam tutaj jakieś szyjki z indyka, pałeczki z kurczaka, jakieś takie pozostałości z kurczaków. Także najpierw mięsko myję i będziemy działać dalej. Słuchajcie, woda w garczku mi się gotuje. Wrzucam cebulę, marchewkę, pietruszki kawałek, dwa ząbki czosnku, kilka ziarenek ziela angielskiego i kilka ziarenek pieprzu. Teraz wkładam mięsko. Mięsko albo raczej kości. Ale zawsze coś wyjdzie. Teraz przykrywam i myślę, że około 2 godzin na pewno musi się gotować. Słuchajcie, mięso mi się już ugotowało. Teraz wyciągnę je sobie do miseczki. Warzywa również. I wszystko do ostygnięcia i będę obierał. Mięso ostygło. Obieram je sobie do miseczki. Słuchajcie, bo wcześniej nie powiedziałem, ile było tego mięsa. Czy kości. Tego było 2 kilo przed gotowaniem. No wiadomo, że nie ubyło. Zobaczę, ile będzie po obraniu. To zobaczę, ile sobie dodam następnych przypraw. Słuchajcie, po obraniu zostało mi 800 gram mięsa. I co teraz? Odlałem sobie 300 ml bulionu z gotowania. Do tego dosypuję 20 gram żelatyny. No i musimy to wszystko rozmieszać. Teraz rozrobiony bulion z żelatyną dolewam do mięsa i muszę to zblendować.
I teoretycznie ta zblendowana masa mogłaby już zostać, ale ja, żeby jeszcze podkreślić ten kolor wędliny, obiorę sobie buraka, zetrę go i wycisnę po prostu z niego sok. Wiecie co, jeden burak dla mnie wystarczy. Po prostu nie chcę przebić smaku mięsa tym burakiem. Także sok z jednego buraka absolutnie wystarczy. Buraka mam startego, wyciskam sok. Trochę mały ten plan filmowy, no ale muszę się jakoś pomieścić. Możemy użyć gotowca, ale ja nie polecam. Już dodaliśmy żelatynę, także już takich składników dziwnych wystarczy. O, teraz wlewam sobie sok. Resztka na bok. Ja tutaj nie będę za bardzo wydziwiał. Dodam łyżeczkę soli, pieprzu. Mam jakiś pieprz ognisty, pół łyżeczki. Niech to będzie ostre i pikantne. I papryczki ostrej, no też pół łyżeczki. Tak jak w moim przypadku. Oczywiście każdy może zrobić sobie wedle uznania. I teraz znowu wszystko blendujemy. Wiem, słuchajcie, pewnie pomyślicie, że nie wygląda zbyt rewelacyjnie, ale naprawdę rewelacyjnie smakuje. Może się zastanawiacie, w co to będę pakował. A oto w to, czyli butelkę. Butelkę każdy ma w domu, po wodzie, po napoju. Odcinam sobie górę i ładujemy do butelki. Wiem, że to nie wygląda zbyt, zbyt okazale, bo może powinna być jakaś foremka albo jakieś ładne naczynie, ale ja nie będę się bawił, robię to dla siebie, tak jak każdy. Tak. Z tego mięsa, co ja miałem, wyszły mi takie dwie oto buteleczki. <clears throat> Teraz zostawiam to wszystko w chłodnym miejscu, no na kilka godzin. Na kilka dobrych godzin musimy to zostawić, aż wszystko ostygnie i stężeje. Słuchajcie, po kilku godzinach kiełbaska stężała.
Wyszło mi tutaj kilogram, kilogram 100 z lekkim haczykiem. Także mięso, że tak powiem, jakiejś gorszej jakości, fajnie wykorzystane. Teraz muszę się dostać do tego mięsa. Można to zrobić nożem, ale ja zrobię nożyczkami. Nożyczki sparzyłem wcześniej. No i oto taki bloczek kiełbaski mamy gotowy. Teraz jeszcze ukroję. Rewelacyjnie się kroi. No i smak. Smak, muszę powiedzieć, że dobry, że bardzo dobry. Bałem się, że dałem za dużo, za dużo pieprzu, ale jednak nie. Jednak zostaje z tym, co jest. Także kochani, jeśli Wam się podobał filmik, lajkujcie, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, żeby uzyskać następne powiadomienie o następnych filmach. Także dziękuję, życzę smacznego.